Dzień dobry, mili Państwo. Tak jest, przeczytaliście to dobrze. Avatar cztery i Avatar pięć może nigdy nie powstać i to jest wina wielkich korporacji, wina korposzczurów, to wina widzów. Tak, to my jesteśmy winni temu, że Avatar cztery i pięć może nigdy nie powstać. No ale do rzeczy, panowie i panie, i wszystko pomiędzy. Proszę Państwa, przed oczami mamy artykuł jakże szacownej strony I G N kropka com, która jest dosyć ciekawym źródłem informacji, trzeba przyznać. No i tutaj możemy przeczytać na górze, o tutaj, o tu, tu, o, pokazuję palcem. James Cameron mówi, że jeżeli Avatar Ogień i Popiół nie zrobi zbyt wielu pieniędzy, no to nie zrobi Awatara cztery i pięć. Jest gotowy, aby odejść z tej franczyzy, no i wiadomo, zostawić otwarte zakończenie tam, gdzie Avatar trzy zakończy swoją przygodę. Także jak widzimy, drodzy Państwo, tekst nie kłamie, Avatar cztery i Avatar pięć może nigdy nie powstać, a to jest wina twoja, twoja, bo to ty nie pójdziesz na ten film do kina. I też trochę moja, aczkolwiek bardziej twoja, bo ja pójdę na ten film do kina, a ty nie. I to będzie twoja wina. No dobrze, ale o co chodzi? Rozwińmy tą jakże ciekawą historię, sprawdźmy, co tam w trawie piszczy. Ale zanim o tym, to chciałbym pokazać wam czterdziestominutową reklamę grzybów, których niestety nie mam, dlatego reklama się nie pojawi. Macie szczęście. No więc James Cameron w jakże szacownym podcaście The Town z Matthew Bellonim powiedział, że jeżeli Avatar trzy nie zrobi zbyt wielu pieniędzy, no to będzie to ostatni film z tej franczyzy i odejdzie z godnością. E, oczywiście dalej powiedział, że e, to nie chodzi o pieniądze, ale trochę chodzi o pieniądze. To są korposzczury, które chcą zniszczyć jego ciężką pracę. E, I co ciekawe, Disney e, nie potwierdził tych słów. Netflix też nie potwierdził tych słów. Tak naprawdę żadna wielka korporacja nie potwierdziła tych słów. Także, drodzy Państwo, ktoś tu kłamie. Tylko kto? Dalej w tym samym wywiadzie James Cameron powiedział, że e, był na ziemi Awatara przez dwadzieścia lat i trzydzieści lat tak właściwie, ponieważ napisał w dziewięćdziesiątym piątym. Prawdopodobnie chodzi tutaj, mili Państwo, o scenariusz do pierwszego Awatara.
Tylko że pracował nad nim przez dziesięć lat, doprawiając, e, dorzucając trochę soli, trochę pieprzu i innych jakże ciekawych zaiste przypraw. Ciekawe jakich. Um, także jeżeli będzie trzeba to zakończyć, to jestem absolutnie gotowy, żeby odejść z tej franczyzy. Oczywiście jest to otwarta książka. O, nawet wspomniał, mili Państwo, że napiszę książkę, jeżeli będzie trzeba. Także przejdźmy sobie w takim razie do szacunków, no bo mili Państwo, o co chodzi? Dlaczego James Cameron mówi, że ten film może nie zarobić? Dlaczego? Jaki jest powód? No to przejdźmy sobie do Deadline. I tutaj mamy coś bardzo ekscytującego, mili Państwo, ale najpierw wyłączę tą reklamę, bo tutaj możemy reklamować tylko grzyby, których niestety nie mam, no ale trudno. Tutaj jest napisane, że pewne prognozy na Avatar Fire and Ash um, oscylują w okolicach stu do stu trzydziestu milionów dolarów, w okolicach stu dziesięciu milionów dolarów. A film, przypomnę, ma swoją premierę dziewiętnastego grudnia, czyli pięć dni przed Bożym Narodzeniem. Przypadek? Nie sądzę. No więc to jest wina nasza. Takie małe otwarcie tego filmu, choć potencjalne, to jest wina właściwie, tak jak powiedziałem, twoja, nie moja, tylko twoja, bardziej twoja, bo ja pójdę na ten film. No i co ciekawe, Avatar dwa otworzył się z wynikiem stu trzydziestu czterech milionów dolarów. Jeżeli chodzi o, tutaj proszę zobaczyć, na całym świecie zarobił czterysta czterdzieści jeden przecinek siedem miliona zielonych dolarów i jest to jedenaste największe otwarcie wszechczasów. No i trzecie największe w erze kowida, mili Państwo. Cały film zarobił dwa miliardy trzysta dwadzieścia milionów dolarów. Mówimy tutaj o drugiej części. Jeżeli chodzi o pierwszą, no to mamy opening, czyli otwarcie, mili Państwo, to jest po angielsku otwarcie, w trzech tysiącach niemal pięciuset kinach i zarobił ten film tylko w Stanach Zjednoczonych, muszę dodać, mili Państwo, siedemdziesiąt siedem milionów dolarów, dwadzieścia pięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden dolarów. Tylko że to było początek tej franczyzy i nikt tak naprawdę nie wiedział, z czym ten film się je. No i powoli, powoli zaczęły zarabiać te filmy. No i jak możecie zobaczyć, drodzy Państwo, liczby nie kłamią. Liczby nie kłamią. Matematyka to jest królowa nauk, mili Państwo. Avatar jeden w dwa tysiące dziewiątym zarobił dwa miliardy siedemset czterdzieści trzy miliony pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem dolarów. Dalej. Avatar dwa w dwa tysiące trzecim zarobił dwa miliardy trzysta dwadzieścia milionów dolarów. Czyli jak można łatwo policzyć, czterysta milionów czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy trzysta trzydzieści cztery dolary mniej, a to jest dużo mniej. No i o co chodzi? W tym momencie chciałbym coś zareklamować, ale niestety nie mam co, dlatego obejrzyjcie proszę przez dwie minuty, jak robię miniaturkę do tego materiału. Trzecia część zarobi jeszcze mniej i to jest twoja wina, drogi widzu, twoja wina, a, a trochę moja. Tylko trochę, bo ja pójdę na ten film do kina i dam im zarobić. No i jak widzimy, wi- widzimy tutaj tendencję spadkową. Tendencję spadkową, moi mili. No, liczby nie kłamią. Pierwsza część zarobiła dużo, druga część zarobiła dużo, ale nieco mniej. No i trzecia część zarobi również dużo, ale też nieco mniej. I to nawet możemy powiedzieć o ile mniej, ponieważ poprzednia część zarobiła sto trzydzieści cztery przecinek jeden miliona dolarów, a druga część zarobi około sto dziesięć, może sto dwadzieścia, może sto piętnaście, może sto szesnaście milionów dolarów. Nikt tego nie wie, ale to jest mniej. Odkąd, od kiedy pamiętam, sto trzydzieści cztery to jest większa liczba od stu dziesięciu. Także widzicie, o co tutaj chodzi. Widzicie tą tendencję spadkową.
I teraz powiem wam, że to wszystko jest wina oczywiście Netflixa. Netflixa, który wypuści drugą część piątego sezonu Stranger Things tuż po premierze Avatara trzy. Bo jak możemy przeczytać na szacownym jakże portalu Variety, Netflix e, opublikował Stranger Things pięć, no i serwery padły. Tak genialny jest ten serial, tak przegenialny. Przez pięć minut nie działały e, serwery Netflixa. I wiecie, co to oznacza? Że Stranger Things jest zdecydowanie większą premierą niż Avatar trzy, bo jak będzie premiera Avatara trzy, to serwery Netflixa nadal będą stały. Ja tylko mówię to, co widzę, ja stwierdzam fakty, mili państwo. Tak będzie, mogę się z wami założyć. Podczas premiery Avatara trzy serwery Netflixa będą miały się dobrze. No i mam nadzieję, że ogarnęliście, że to miało mieć wydźwięk czysto humorystyczny, ale zawarte informacje są jak najbardziej prawdziwe. Opening Avatara trzy i fakt, że James Cameron powiedział, że nie chce robić czwartego i piątego filmu z serii Avatar, jeżeli trzeci nie wypadnie, nie wypali, ale to samo powiedział przy okazji drugiego i wiecie, wiadomo, że to wszystko wypali i to nie będzie nasza wina, jeżeli coś nie pójdzie nie tak. Umywam rączki, wysoki sądzie. Na razie.